Cześć! Tak, tytuł jest po części clickbaitem. Po części, ponieważ odpaliłem drugi kanał, czyli swój stary, jakby zmartwychwstał, albo raczej właśnie jeszcze leży martwy, ponieważ wrzuciłem wczoraj film dokumentalny o bezdomnych ludziach z Opola. No i spędziłem na niego wiele, wiele czasu, wiele poświęciłem, żeby go stworzyć, no i potrzebuję teraz pod nim trochę wyświetleń. No i jeżeli spodoba wam się pomysł o tym, bo to jest film o bezdomnych, o tym, jak przez rok żyli, jak doszło do tego, że są tam, gdzie są, no i czy mają jakieś swoje plany na przyszłość. To jest pierwsza część, ponieważ druga część mam w planach stworzyć, zobaczymy, co z tego wyjdzie, takie zestawienie z najbogatszymi i najbardziej wpływowymi ludźmi w moim regionie. Bezdomni, najbiedniejsi, najubożsi i tacy, wiecie, top of the top, co nie? Co ich różni, a co łączy? Przy okazji tam jest link do zbiórki, na pomoc dla tych najuboższych ludzi w opisie. No i sam film wydaje mi się, że jest dosyć ciekawy. Jest to zupełnie inna forma od tej, którą do tej pory wam pokazywałem w internecie. Jest to coś, co lubię robić i zapewne będę cały czas tam coś wrzucał raz na jakiś czas. Może bardziej regularnie, postaram się, przynajmniej takie, nie wiem, raz w miesiącu coś wrzucić, bo to są takie produkcje, które się robi trochę dłużej. A jak będzie okazja na zrobienie czegoś, co się robi trochę mniej, a też będzie fajne, no to też oczywiście tam poleci. I w zasadzie to wam chciałem przekazać. Link macie w opisie, link macie w karcie społeczności na kanale, link macie w moim Instagramie, na Discordzie również. Na Discordzie fajna dyskusja się z tego wywinęła, więc polecam wpaść. Polecam skomentować. Napiszcie też w komentarzu, czy już obejrzeliście, czy obejrzycie, czy was to w ogóle nie interesuje i dawaj Among Usa, Fortnite'a, Minecrafta, czy jakieś inne tego typu gry. <laughs> Bo to też będzie się oczywiście pojawiać cały czas. Po prostu chciałem was poinformować o tym, że wystartowałem z moją drugą, taką, może nawet bym powiedział, ciekawszą działalnością na YouTubie. No i co, nie przedłużam. Do następnego.